Witajcie kochani. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Pytania i Odpowiedzi. Dzisiejszy odcinek zdominował temat odporności. Więcej osób niż zwykle zaczęło się nad nią zastanawiać i pytają, jak ją wzmocnić. Częściowo już na to pytanie odpowiadałam, mówiąc o witaminach, o czosnku. Natomiast w tej chwili chcę troszeczkę innego aspektu na tą odporność spojrzeć. Odporność niestety pogarsza się z wiekiem, więc jak o nią zadbać? Co możemy zrobić na szybko? Na szybko przede wszystkim w tej obecnej sytuacji, gdzie jesteśmy wszyscy uziemieni w domu, musimy unikać stresu, czyli wyłączyć telewizor, wyłączyć radio, nie słuchać wiadomości czy programów informacyjnych dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo to powoduje u nas stres. Wyłączyć, włączyć sobie muzykę, przeczytać książkę, jakąś aktywność ruchową rozpocząć. Jeżeli nie wychodzimy na dwór, to można wyjść na balkon, otworzyć szeroko okno, głęboko pooddychać. To będzie tylko dla naszego zdrowia, dotlenimy swój organizm. Ta aktywność powinna być w jakiś sposób sprawdzana i radziłabym zacząć codziennie sobie jakąś aktywność organizować. Ja osobiście mam krokomierz, który codziennie liczy ilość kroków i powiem, że normę dziesięć tysięcy kroków przekraczam codziennie, chodząc dużo na spacery z psem, ale również krzątanina po domu powoduje, że ilość tych kroków jest dość duża. W internecie coraz więcej osób, praktyków z dużym doświadczeniem dzieli się swoimi informacjami w programach informacyjnych. Są w, w internecie czy gimnastyki kilkuminutowe, czy porady dietetyczne, czy porady z prowadzenia zdrowego trybu życia. Także radziłabym skorzystać z tych porad i zacząć to stosować. Wyróbcie sobie też nawyk ważenia się. Jeżeli macie w domu wagę, to już bardzo dobrze. Wyróbcie sobie ten nawyk ważenia, bo ważenie się ma niezwykle istotne znaczenie dla naszego zdrowia się. Nadwaga i otyłość jest tym czynnikiem, który powoduje spadek odporności. Zastanówcie się też nad sposobem odżywiania. To ma funda- fundamentalne znaczenie dla odporności. Nie słuchajcie w radiu reka- reklam typu jedz dalej, mimo że ci szkodzi, weź sobie tabletkę i już będzie wszystko ok. Nie będzie ok. Stracicie zdrowie, stracicie pieniądze. Rozwiną się kolejne choroby. To niestety nie jest rozwiązanie. Wsłuchujcie się w swój organizm. Jeżeli czegoś nie znosicie, po jakimś jedzeniu jest wam czy niedobrze, czy boli was żołądek, czy macie nudności, czy ociężałość, to znaczy organizm tego nie toleruje, nie trawi, więc posłuchajcie swojego organizmu, a nie ładujcie kolejnej chemii do, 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 z jedzeniem.
Pamiętajcie, że jest takie powiedzenie bardzo sugestywne i bardzo dobre według mnie: każdy kopie grób swoimi zębami. Więc to, co zjesz, to niestety od-, znajduje odbicie w tym, jak się czujesz i jak będziesz w dalszym ciągu egzystował. Ech, nie kupujcie też jedzenia na zapas. Jedzenie na zapas albo w promocji niszczy się najczęściej. Jeżeli jest w promocji, to nie znajduje się ono tam bez powodu, tylko albo ma krótki termin ważności, albo jest złej jakości i po prostu nie schodziło i dlatego znalazło się w przecenionej cenie. Także pamiętajcie, że drugie powiedzenie również istotne, wasz brzuch to nie jest śmietnik. Dbajcie o to, lepiej coś wyrzucić, niż jeść coś, co ma, was, ma wam zaszkodzić. E, teraz chcę e, jeszcze raz wrócić do tego jedzenia i czym to skutkuje. To skutkuje nadwagą i otyłością. Otyłość jest rozpowszechniona bardzo. Nie wiem, czy macie tego świadomość, że według W H O, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, trzysta milionów osób ma otyłość, natomiast nadwagę ma jeden miliard osób. I to otyłość to mówimy już o dużej otyłości, często ponad trzydzieści kilogramów. To już jest duży problem. Natomiast część pacjentów nie chce tego wziąć pod uwagę i część uważa, że, że zwracanie uwagi na otyłość to jest jakaś zła wola pacjenta. Nawet z jednym, ponieważ ten temat już poruszałam na fanpage'u, to jeden z komentarzy był takich, taki, że jeżeli lekarz zwraca na oty-, uwagę na otyłość, to chce pacjentowi dowalić. Nie chce w żaden sposób dowalić, tylko zwraca uwagę na problem zdrowotny. I jeżeli używając tej samej nomenklatury dowala pacjentowi, mówiąc mu, że ma nadciśnienie, mówiąc, że ma padaczkę, czy mówiąc, że ma cukrzycę, czy miażdżycę, czy to jest dowalanie pacjentowi? Otyłość to jest choroba, ma swój numer w, w I C D, czyli w klasyfikacji jednostek chorób E sześćdziesiąt sześć, rozpowszechniona na całym świecie. Także myślę, że dobrze sobie z tego zdać sprawę. Według naukowców i według badań naukowych otyłość zmniejsza odporność. Badania prowadzone przez australijskich naukowców udowadniali, że pod wpływem takich czynników właśnie jak nadwaga czy otyłość, układ odpornościowy zaburza swoją równowagę. W skład układu odpornościowego wchodzą różne komórki w organizmie, których zadaniem jest obrona organizmu przed wirusami, przed bakteriami, przed innymi makroorganizmami oraz przed nowotworami. Więc jeżeli ta równowaga jest zaburzona, no to wtedy podatność na schorzenia rośnie. Także ma ona fundamentalne znaczenie dla zdrowia człowieka.
E, naukowcy z Sydney z kolei udowodnili, że nawet o kilka kilogramów zmniejszenie wagi ciała powoduje znaczną poprawę stanu zdrowia. Badania były prowadzone w kilku ośrodkach. Podobne badania były prowadzone w, w stanie Massachusetts, w Bostonie. I tam naukowcy udowadniali, że niska kaloryczność pożywienia poprawia sprawność naszego układu odpornościowego i poprawia zdolność do zwalczania infekcji, co w obecnej sytuacji również jest bardzo istotne. Chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę, co mówią lekarze na temat długo, długofalowego wpływu dobrej wagi na organizm. Pisałam już o tym na fanpage'u i kilku lekarzy odpowiedziało w swoich komentarzach. Chcę je przytoczyć. Jeden komentarz to był komentarz ortopedy. Jako ortopeda często, wręcz regularnie spotykam pacjentów zgłaszających się z powodu dolegliwości bólowych układu ruchu, u których w trzech czwartych przypadków przyczyną stanowi otyłość. Przykład. Pacjentka oczekująca na endoprotezę stawu biodrowego dostała termin przyspieszony, ale zrobiła badania i były fatalne. Zapisała się więc do poradni chorób metabolicznych pod moją namową i w pół roku schudła trzydzieści osiem kilogramów. I teraz nie chce się operować. Dlaczego? Bo jest bez dolegliwości. Każdego otyłego pacjenta pytam, czy pan, pani wie, że otyłość to jest choroba. Tyle napisał specjalista ortopeda. Kolejny komentarz to był komentarz lekarza rodzinnego. My jako lekarze rodzinni zawsze mówimy pacjentom, że powinni obniżyć wagę. Polecamy dietetyka, prosimy o zmianę diety, ogranicze, ograniczenie ilości słodyczy i to nie tylko ze względu na bóle stawów, ale aby uniknąć powikłań takich jak cukrzyca, nadciśnienie, miażdżyca, duszności, yy, ociężałość. Ale pacjent wysłucha, a potem i tak chce skierowanie do neurologa czy do ortopedy, bo liczy na cud. Bardzo trudny problem. Kolejne rozmowy pacjentów na oddziale rehabilitacji. Pacjent komentuje swoje wizyty u lekarzy różnych specjalności. Każdy lekarz mi mówi, że muszę schudnąć. Tyle to ja sam wiem. Nie po to przecież idę do lekarza, żeby mi to powiedział. Kolejny pacjent liczący na cud. Więc jak widzicie, jedzenie i dieta ma niezwykle istotne y, znaczenie dla odporności i dla ogólnego stanu zdrowia.
I bardzo bym chciała, żeby się pacjenci nie obrażali, jeżeli się im zwraca na to uwagę, bo sama z, z moich ostatnich miesięcy z przyjmowania pacjentów miałam taką sytuację, gdzie pacjent z bardzo dużą nadwagą, co widziałam już jak wchodził do mojego gabinetu, że ciężko się porusza, chodzi z laseczką, ma duszności, z trudem wypowiada słowa, jak siada, to musi odpo- odpocząć, żeby, żeby mogła zacząć z nim zbierać wywiad. Jak okazało się, przy zbieraniu wywiadu miał czterdzieści kilogramów nadwagi, a przyszedł z, pole, z powodu dolegliwości bólowych kręgosłupa. Jak mu na ten problem zwróciłam uwagę, to pacjent się obraził. No nie wiem, powiem, że zdziwiona jestem taką reakcją, ale tacy pacjenci właśnie też się zdarzają. Więc dbajcie o swoją odporność, zdrowo się odżywiajcie, mierzcie swoją aktywność ruchową. Co prawda parki są pozamykane i lasy, czego powiem, że nie rozumiem, bo chodzę często z psem na spacer. Zawsze chodziliśmy wszyscy mający psy do parku czy do lasu, gdzie nawet w tej sytuacji, gdzie nie powinniśmy się ze sobą spotykać, było nam to bardziej łatwiej zrobić, dlatego że jest dużo alejek, gdzie widząc osobę z naprzeciwka można było skręcić w lewo, w prawo, nie spotykaliśmy się w ogóle. Teraz wszyscy chodzimy dookoła osiedla, chodzimy po ulicy, gdzie jeżdżą samochody, przechodzimy obok przystanków autobusowych, mijamy się ze sobą na chodniku, bo wszyscy wychodzimy o podobnej porze z psami. Także powiem, że nie bardzo tego, ten przepis jest dla mnie zrozumiały i mam nadzieję, że wnet zostanie on, parki zostaną przywrócone i lasy do jakiejś aktywności codziennej. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za spotkanie i do zobaczenia.